A, dawaj go, dawaj go! A, jest, udało się! Kolizja w powietrzu! Nie mamy skrzydła! Mayday! Mayday, brakuje skrzydła! Słuchajcie, moi drodzy, dzisiaj spełnię jedno ze swoich marzeń, a mianowicie zasiądę za sterami myśliwca i przy okazji będę miał możliwość wzięcia udziału w bitwie powietrznej. Powitam się wszyscy, jestem Disowskyy, a to jest War Thunder w wirtualnej rzeczywistości i zrobimy sobie dzisiaj takie porównanie pomiędzy graniem VR w tej samej grze, w której możemy zagrać sobie w normalnym trybie. Nie ma zbyt wielu takich gier i właśnie War Thunder umożliwiło mi coś takiego, jednocześnie sponsorując ten odcinek, więc jeżeli będziecie chcieli kiedyś zagrać sobie ze mną w tej grze, to możecie pobrać tą grę z linku w opisie pod filmem. Jest również ona dostępna na PS4 oraz Xbox One. Oczywiście też nie patrzcie na grafikę, która będzie wam pokazana w wirtualnej rzeczywistości, ponieważ jest ona odrobinę przeskalowana, tak żeby gogle się nie przypaliły. Prawdziwą filmową grafikę pokażę wam w drugiej części materiału, gdzie sobie pogramy trochę czołgami.
A jeżeli już mówimy o czołgach,
To jeżeli pobierzecie sobie grę, to będziecie mogli wybrać sobie jeden pojazd premium. Może być to jakiś okręt, samolot, bądź na przykład czołg. Teraz jednak nie ma czasu, zakładamy gogle i wyruszamy na bitwę. <laughs> To jest naprawdę niesamowite, ja już się boję, ponieważ naprawdę jak grałem w karuzelę wirtualnej rzeczywistości, no to było takie doświadczenie bardziej niż granie, to szczerze powiem, robiło to wrażenie. Co prawda tutaj nie doświadczymy 12G na własnym ciele, ale uwierzcie mi, rozglądanie się po kabinie i szukanie przeciwników, którzy są dosłownie wszędzie, to jest tak niesamowite uczucie, że ciężko jest to opisać słowami i po prostu każdy z was musiałby sobie samemu w VR kiedyś zagrać. A na razie mamy kamerę z trzeciej osoby, ale to, <laughs> o kurde! Jakie to jest super! Wiecie, czego mi jeszcze brakuje? Jakiegoś joysticka, więc jeżeli macie jakiś joystick i na przykład używacie go często do grania samolotami, to dajcie mi znać w komentarzach pod filmem, bo to byłoby naprawdę świetne. Dobra, zobaczymy. O kurde! To jest świetne, naprawdę, to jest świetne. <laughs> Mogę wręcz się wychylić z samolotu i spojrzeć do tyłu, czy ktoś mnie nie goni. To jest naprawdę super. <laughs> Nie, nie, przepraszam, brakuje mi po prostu słów. Dobra, tam są nasze pierwsze cele. Trzeba wesprzeć naszych, zanurkować i może uda nam się kogoś bardzo szybko zdjąć. Tutaj widzę, że z góry ktoś już na mnie leci, mniej więcej myślę, że to jest na mnie. On leci na mnie. Oznaczę sobie go i spróbujemy zdjąć nasz pierwszy cel, pod warunkiem, że ktoś nas przy okazji nie zdejmie i że nie będzie przy okazji żadnych gastronomicznych ekscesów. Dobra, będę miał go teraz w zasięgu. Jest! Samolot zniszczony! Zniszczyłem swój pierwszy samolot w wirtualnej rzeczywistości. O kurde. <laughs> Nie mogę patrzeć. Co tu się dzieje? Dobra, trzeba znaleźć kolejny z nich. Na radarze mniej więcej mi się wyświetlają, w którym miejscu są, ale akurat radar tutaj jest mi zbędny, ponieważ ja chcę się tutaj wczuć dosyć mocno w to, co się dzieje. Widzę, że nade mną coś jest. Zwolnimy, zwolnimy, zwolnimy i oznaczamy go i spróbujemy pomóc naszemu. Szybko obrót, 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 obrót. Jeszcze raz. Kurczę, niestety go zdjęli, nie zdążyłem. Ale może teraz się uda. Muszę tylko mocno zejść w dół. Prosto na niego, prosto na niego, spokojnie, spokojnie, uda się.
Uda się, tylko nie wiem, którym się najpierw zająć. Dobra, tym się najpierw zajmiemy. Dobra, dobra, może przybliżę sobie odrobinę widok. Kurczę, akurat przybliżenie widoku nie jest zbyt dobrym pomysłem. Powoduje to mały dyskomfort. Mam go chyba bezpiecznie na celowniku, ale ktoś mi siedzi prawdopodobnie na ogonie w tym momencie. Musiałbym się bardziej wychylić, żeby widzieć celownik z gry. Bo akurat ten celownik... Co jest? Nie mamy pocisków! <laughs> Nie mamy pocisków do działek! Od zawsze chciałem spróbować beczki wirtualnej rzeczywistości, ale mam nadzieję, że mój pilot przy okazji nie zemdleje. Przyspiesz, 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 przyspiesz! Dobra, jest na górze, nade mną, nade mną, nade mną! A, dawaj go, dawaj go! A, jest, udało się! Kolizja w powietrzu! Nie mamy skrzydła! Mayday! Mayday! Brakuje skrzydła! Musimy się katapultować! <laughs> Nie! To było naprawdę ciekawe doświadczenie w tym momencie, ale bitwa się jeszcze nie skończyła. I tak, powiem, że z tej perspektywy to granie jak zabawa żołnierzykami, ale tutaj, o kurczę, teraz jeszcze lepiej. Mam ten celownik praktycznie przed oczyma, ale nie wiem, którym się sugerować. Czy tym faktycznie celownikiem, który jest instrumentem pokładowym, czy może tym celownikiem, który nam podpowiada mniej więcej, w którym kierunku strzelać. Jest, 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 uda się, uda się, uda się, uda się, uda się, uda się, kurczę, przeciążenie, asysta, asysta, dobrze, jest asysta. Ale to też jest istotne, żeby razem współpracować. Tu jest kolejny samolot. Dobra, musimy się zająć chyba kimś innym w tym momencie. Jak to wygląda po mojej lewej stronie? Nic na razie nie ma. Robimy beczkę. O kurczę, aż mi się zakręciło w głowie. Mamy kolejny samolot. Nurkujemy, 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 nurkujemy. Samolot zniszczony. Kolejny <laughs> na celowniku. Spróbujmy. Jest asysta, asysta jakaś, tylko nie wiem, czy na ten samolot, który mi właśnie tutaj wpadł. Powiem wam, że zaczynam powoli ciężej oddychać. Czy nade mną coś jest? Tak, to są 2 kilometry. Myślę, że możemy się zająć tym samolotem. To podejrzewam jest bombowiec, bo ja się nie znam do końca na samolotach, ale dobra. <laughs> Otworzył ogień na mnie. Myślałem, że będziemy mieli znowu kolizję w powietrzu, ale nie tym razem. Zwolnimy i spróbuję w niego jakoś wlecieć. Dobra, mamy mniej więcej możliwość, by usiąść mu na ogonie. Niestety nie jestem w stanie bez tego wspomagania celowniczego dobrze go wykryć. Dobra, trzeba zmienić cel jednak.
Gdzie on jest? Poleciał dokładnie tutaj. Teraz go dorwę. Dawaj go! Jest! Trafienie krytyczne! Zwolnij, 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 kurczę, zwolnij, dawaj go! Uuu, to jest naprawdę realistyczne teraz. Co prawda nigdy nie latałem samolotem, więc nie wiem do końca, jak to może być realistyczne. Trafienie i kolizja, rozbicie. Więc się przez przypadek rozbiłem o niego. Znowu nie mamy jednego skrzydła i niczego nie mamy. Tak, popchnij nas w dół. Dzięki, dzięki za pomoc. Wiesz co, tylko że nie mam silnika i teraz naprawdę będziemy mogli spadać. Że największe problemy mam z schodzeniem w dół przodem, więc ja myślę, że muszę się tylko tego nauczyć i już mógłbym praktycznie wygrywać wszystkie bitwy bez większego problemu, no bo nie oszukujmy się, to jest olbrzymia przewaga, kiedy można się rozejrzeć, obejrzeć za siebie, zobaczyć, co tam na ogonie. No na ogonie nic nie ma akurat. <laughs> Dobra. Schodzimy w dół, oznaczamy cel, zwalniamy i spróbujemy zaraz wspomóc naszych. Tu jest kolejny. Na tym się na razie skupię. Jakaś beczka by się przydała. O, właściwie do góry nogami też się ciekawie leci. Misja wykonana, udało się. Udało się i tego też bym zdjął. Jak to wygląda w ogóle w statystykach? <laughs> Jak tam mi poszło? Poszło mi... Zniszczone samoloty 3, asysty 2, trafienia krytyczne 3. Słuchajcie, teraz zobaczymy, jaka będzie różnica pomiędzy walką na ziemi a w powietrzu. I to jeszcze między VR a tym, co widzimy z perspektywy trzeciej osoby. Bo zaraz wam pokażę w ogóle, jak wygląda widok z pierwszej osoby w czołgu. No to akurat nie jest nic efektownego, ponieważ to jest po prostu widok z puszki i mały prostokąt, którym możemy obserwować pole bitwy. No to jest akurat prawdziwy widok, jaki ktoś mógł widzieć, kiedy jeździł prawdziwym czołgiem. Jako że obok mnie jest T-34, to czuję się bardzo bezpiecznie, ponieważ wiem, że on w każdej chwili może driftować i siać postrach. Dla mnie to T-34 to jest taki jeden wielki zergracz na B. Jesteśmy już blisko celu i mam nadzieję, że wygramy. Żeby był taki stosunek 2 do 1, bo jedna walka przegrana, jedna wygrana i tutaj mam nadzieję, że jedną wygraną też uda się wyrwać przeciwnikom z rąk. Spróbujemy najpierw z podstawową amunicją. Objedziemy odrobinę ten punkt. Patrzeć mniej więcej po mapce, co się tutaj będzie działo. Ja jeszcze... O, jest przeciwnik, jest przeciwnik. Chyba mnie nie zauważył. Kurczę, teraz pytanie, czy tam ktoś będzie obok. Wiecie co, zaryzykuję bez patrzenia. I po prostu tutaj spróbuję wjechać i go zniszczyć, jeżeli będzie tylko taka okazja. Mam nadzieję, że się uda. Jest już niedaleko, jest już niedaleko. Kurczę, muszę za nim jechać <laughs> cały czas. To będzie niezła gonitwa w takim razie. Jest już na celowniku.
Ja muszę pamiętać, że z lufą nie jest tak prosto. Dobra, trafienie krytyczne. Myślę, że bezpośrednie trafienie w silnik to było. Kolejne trafienie już nie było takie krytyczne. Oczywiście jego załoga jest nietknięta w tym momencie, ale myślę, że kolejne trafienie i już go tak naprawdę nie będzie. Właśnie dzięki temu, że jest ta kamerka, to mogę mniej więcej poprawić swój strzał. Na przykład wiedzieć, co mam trafić. Teraz trafiłem tak, że zniszczyłem praktycznie całą załogę i czołg został przeze mnie unieszkodliwiony. Teraz bym trochę zwolnił i zobaczył, co jest tutaj po prawej. Tu coś jest, tu coś jest, tylko czy ja w to trafię przez ten samochód? Nie wiem, czy trafiłem. Nie, nie trafiłem niestety przez samochód do tego. Ja to będę może po prostu czekał na okazję. Albo zniszczę to. To jak zniszczę? Co prawda będę miał... Ojej. Nie będzie osłony. Ale... Chcę to przeczekać. Jednostka zniszczona. Super, niestety jestem uziemiony, a teraz się chyba nie zdążę naprawić. No niestety, niestety, niestety. Myślałem, że... No chciałem się naprawić, ale bym chyba nie zdążył, bo to by za długo trwało. No wszystko, dwie jednostki zniszczone na początek. Jak na mnie, to chyba nie jest aż tak źle. Mamy dwa punkty po naszej stronie, więc teraz jak będziemy ich harasować na A, to może się coś uda wyrwać faktycznie. Oni byli już przy moście, więc tutaj trzeba byłoby uważać i już powoli celować. Dobra, trafienie krytyczne. Mam nadzieję, że to dużo zmienia. Oby mnie teraz nie trafił. To też było dobre trafienie, ale nie krytyczne. Jeszcze trochę w prawo i może mi się uda znowu powtórzyć to trafienie krytyczne. Jest jednostka zniszczona, super. Czy jednak faktycznie najlepiej grać trochę ostrożniej, mając pewność, że trafimy i zniszczymy jednostkę. Jeszcze jakbym powtórzył to trafienie ponownie, to też się może uda. Nie, nie trafienie krytyczne, ale dostał ktoś z załogi, jest chyba lekko ranny. Kurczę, jednak załoga jest troszkę tutaj... Moment, moment, moment. Tutaj znowu spróbował ten czerwony, ten czerwony. Znowu tylko zwykłe trafienie. Musimy się tutaj bardziej wychylić. W to. Nie, to była asysta, ale i tak dobrze. No, trzy czołgi zniszczone. Nie jestem najgorszy, nie jestem najlepszy, no ale fajnie byłoby mieć tutaj topkę teraz. Im się pewnie też maszyny już będą powoli kończyć, bo też w tej grze jest to dobre, że możemy się parę razy zrespić, ale jednostka zniszczona. Piękne! To było piękne trafienie akurat. Nie widzę jednak nic. Tu coś jest? Okej, jest, jest, jest. Kurde! To jednak nie był taki zwykły mały czołg. <laughs> Ale i tak bardzo Fajnie szło, dopóki nie skapnąłem się, dosłownie. W momencie, kiedy zacząłem hamować, ja już wiedziałem, Przemek, ty idioto, przecież ten koleś tam może kampić i czekać po prostu na was. Niestety, mi się czołgi już skończyły, ale mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli byście chcieli zobaczyć więcej odcinków z VR właśnie w War Thunder, na przykład w helikopterach, to dajcie mi znać w komentarzach pod filmem. A ja was żegnam, widzimy się kolejnym razem. Po zobaczenia i cześć! A ja wam tylko przypomnę, że warto zarejestrować się z linku w opisie War Thunder, ponieważ możecie wybrać sobie wtedy jeden darmowy premium czołg, samolot bądź okręt i przy okazji macie boosta na 3 dni do waszego konta, co pozwoli wam dogonić konta moje oraz moich widzów, ponieważ od czasu do czasu pogrywamy sobie na Discordzie, więc serdecznie zapraszam do linku w opisie pod filmem i mam nadzieję, że zobaczymy się na polu bitwy.